Zapraszam gorąco na rewelacyjne kurteczki w cenie tylko dwadzieścia dziewięć złotych. Produkcja Dola Elwin. Cudowne parki. Wymiarki oczywiście w opisie filmiku. Cena jak za bluzeczkę. A tutaj mamy kurtkę idealną nawet na późną jesień, bo ona jest watowana, tak? Ona jest naprawdę cieplutka. Tył przedłużany. Tutaj oczywiście mamy sznureczki do ściągnięcia, jak to w typowej parce. Ściągacze przy rękawkach, kapturek. Naprawdę model jest przepiękny. Bardzo dużą ilość mam tych perłowych i maleńko mam różowych. Naprawdę maleńko. Ta perłowa jest piękna. W tamtym roku były u nas ogromnym hitem. Były one droższe, teraz za tylko dwadzieścia dziewięć złotych, natomiast mam tylko małą rozmiaróweczkę, czyli rozmiarki osiemdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt osiem, sto cztery oraz rozmiarek sto dziesięć. dwadzieścia dziewięć złotych. Aby zamówić kurteczkę perłową, wpisujemy Selmo trzy tysiące sześćset czterdzieści sześć i dopisujemy rozmiarek. Piękne są. I kolorek różowy w tych samych rozmiarkach. Aby zamówić różyk, wpisujemy Selmo trzy tysiące sześćset czterdzieści siedem i dopisujemy rozmiar jedyne dwadzieścia dziewięć złotych.